Masz dwa prezenty. Jeden.
Dziękuję.
Dziękuję.
To już czy spora na prezenty?
Dawaj.
Ja sam zostawiłem.
Cztery dni, cztery dni.
Drugi. Drugi. Drugi.
Z drugiej strony
Tak, drugi.
przyjdzie czas. <laughs>
Drugi, drugi. No drugi. Popraw, bo nie poczułem, dawaj.
Przy ochronie
Popraw, bo nie poczułem. Ja sobie siedziałem. Siedziałem, czekam na prezent.
jebać cię do spodu.
Tak? Frajerzy tak mają.
Tak, proszę zabrać wszystkie rzeczy, panowie, w takim razie. Yy...
Tylko chcę pokazać.
Chcesz poskakać czy co?
Ty skaczesz.
Dobrze, panowie,
Ty.
Kryminale.
siadamy, prowadzimy program.
Ej, to ja
Proszę,
Ale to
skoczę po prezent w
zabierzcie wszystkie rzeczy.
niestety nie po mnie ochrona...
tym czasie, bo ja się nie przygotowałem.
Filmiki mi zepsułeś, chłopie. One kosztowały
Co jest?
Bo ja nie
tyle, co przepustka
Nie
wziąłem to, wie.
twoja.
po mnie ochrona musiała przyjść do samochodu.
A.
Dobrze, siadaj proszę, Denis, na środku masz całą
A po mnie musiała?
A nie?
kanapę.
Nie.
No jak nie?
Denis, masz całą kanapę dla
A po mnie?
Ja nie potwierdzam.
siebie.
Ty potwierdzasz zawsze.
<laughs> Ale tak było, ale tak było.
A firmę transportową kto pomówił?
Jaką firmę transportową?
No co? Na Instagramie.
A chuj cię to obchodzi?
Co z eką? A pytać czy możesz.
A chuj cię to obchodzi, kurwa, kondonie jebany.
Ale pytać czy możesz, tak?
Dobrze, poczekajcie chwilkę, panowie, sekundka. Mamy mały problem, ponieważ po tym liściu od Denisa nie działa mikrofon, tak więc panowie poprawiają. Natan, proszę powiedz coś, proszę o informację do reżyserki, czy cię słychać.
Okej. Okay. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
E, co ci się ręce trzęsą, kolego?
Mi się zawsze trzęsą ręce.
Kurwa.
Tobie od ćpania.
Yy, bardzo mocno zacząłeś, Denis, ten program.
Chcę coś pokazać. Chcę coś pokazać, jakby kamera mogła zbliżyć.
Yy, sto dwanaście, o co chodzi? Zgłaszasz to? Yy, Natan Marcoń idzie to zgłosić, Denis.
Chuj, po walce, po walce, nie? <laughs>
Znaczy ja myślę, że Natan chce z tobą zawalczyć, co nie zmienia faktu.
Ale nie.
Chciałem zgłosić napaść na ulicy.
Podlać to ci mogą pałę do mordy, cwelu.
Ja nie wiem, czy państwo słyszą Natana. W każdym razie Natan podaje informację właśnie, gdzie się znajduje studio i zgłasza Denisa Załęckiego. Denis, proszę usiąść na środku kanapy, ponieważ tak mamy kamerę ustawioną również.